Na czas pobytu w tym kraju zamienimy sobie kilka wyrażeń. Jeżeli mówię, że coś jest wspaniałe, to znaczy, że jest przerażające. Jeżeli coś brzmi, czuję się tutaj bardzo bezpiecznie, czuję się zagrożony i być może ktoś mnie podsłuchuje. Na razie tyle sobie wprowadźmy do naszego słowniczka na ten odcinek. I żeby ktoś jak hiena zaraz nie wyskoczył z telefonem i nie zaczął nagrywać, bo wiem, że jedna dziewczyna z nami nawet chętnie rozmawia, tylko mniej chętnie przyjmie. Już nie wiem, paranoję mam k***a jakieś, ale co to jest? Skąd to idzie? To kablisko? I dokąd to idzie? Dlaczego kabel akurat idzie tutaj? I tutaj, co to jest za kabel? Dlaczego to jest jakieś kablisko takie paskudne? Nie wiem, wszystko co mówiłem, to ja też może przesadzam. Dobre mam wrażenie, no jednak to ten hotel i to, jak nas przyjęli, i ten cały spektakl, bardzo pozytywnie to zapamiętam. I nie ma co gadać.
Dlatego teraz moja krótka wypowiedź w tajnym kodzie dzieciństwa, kiedy dodawało się K przed każdą sylabą.
Kapo, kaje, kaba, kane. Mówię tak, żeby nie ryzykować <laughs> materiału, który mam.